Siemka, siemka wszystkim! Witam was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Roblox coś... A, dosyć! Co się stało z ekranem? Chwila. Kurde! Co się stało? Eee, gramy w popularną grę. Jak się to przycisza? Hej! Milion robuxów kupuję! Co? Nie mam tyle. Czemu to jest takie głośne? Dobrze. Więc teraz, widzowie, e, teraz pojedziemy sobie w grze. Nie mogę się ruszyć. O! Coś nacisłem. Czemu ja to mam jadę, skoro naciskam W? Nie, to są biegi chwila. E? O! Pod E się skręca. Dobrze, jedziemy. Jedziemy. Lagi. Tutaj musi wjechać. Dobrze. Pizza! Zjem sobie. Można usiąść? O! Zjadłem. Jeśli ostatni odcinek się bardzo wam podobał, bo widziałem waszą reakcję na ten filmik, widzowie. I jestem bardzo zadowolony, że dalej mnie oglądacie po takiej przerwie. Naprawdę jestem zadowolony. Zadowolony jestem. I mam nadzieję, że będziecie cały czas ze mną. Cały czas będziecie ze mną i że mnie nie opuścicie. Dobrze. Jedziemy. Myślę, E, tył, a czemu S nie działa? To jest głupie. Jedziemy. Który to jest domek? Tu jest napisane, dobra, to jest auto. Dobra, jedziemy na ulicę Auto. Lagi mam.
Co ja tak powoli jadę? No naciskam to W. Spowalniam. O co chodzi? Dobrze. Eee, jadę po samym. Wywalone. Ale czemu nie mogę tędy przyjechać? Dobrze. Jedziemy? Jesteśmy niedaleko, czuję to. A ja tu nic nie widzę. Ciekawa ta gra. Bardziej realistyczna. Ale długo się jedzie, to mi się nie podoba. Miasto powinno być małe, a nie takie duże. Nie takie duże. Nie! Nie powinno nigdy być takie duże. Jejku! Coś tam chodzi. Jedziemy. Jedziemy sobie tak. Dobrze! Co? Tysiąc pieniędzy mam! Tysiąc złotych! Jestem najbogatszy w tej grze! Tysiąc złotych, ja pierdzielę, widzowie! Tysiąc złotych! Ja może sobie pomarzyć o tysiącach złotych. Chwila, rozjaśnię wam to. Rozjaśnię wam grę, żebyście widzieli wszystko.
No co jest? Dobrze, widzowie, nie, nie wiem, o co chodzi w tej grze, nie wiem, o co chodzi w tym O B S-ie. Dlatego nie korzystałem z O B S-a, tylko korzystałem z... Nie pamiętam, jak się to nazywa, coś lepsze to było. To jest po prostu śmieciowe. Śmieciowa gra. O! Już jaśniłem wam. Dobrze, tu już widzicie? Ty skurczysynu, ty! Jedzie w lewym pasie, ma jedzie się po prawej stronie. Mama zawsze mi mówiła, żeby jechać motorkiem po prawej stronie. Tak, bo ja mam motorek, ja mam motorek, widzowie. Nie. Gdzie jest, gdzie ja mam jechać? Fajnie by było, jakby w tej grze byłoby rolnictwo. O! Ej, co mi pieniędzy zebrało? Już dużo pieniędzy powinien dostać. Ale no to jest nie fair akurat. Miałem tysiąc, mam dziewięćset sześćdziesiąt. dziewięć sześć zero. Jak się tam jedzie? Ja nie mogę, muszę wszystko zawracać. Eee. Dobrze. Co to? Coś gada na voice czacie, bo ja voice chat mam. Ej! No o co chodzi? Jeśli mam jeszcze mieć, jak jedzie się szybko, to dostaje się pieniądze. A to praca trochę odbiera. Trochę odbiera mi pieniędzy. Ale nie, nie wiem, jak to działa. O kurde! Oj! Jak jeździć, bajanie, myśli! Jak jeździć? Włoży wojście, żeby każdy słyszał. Ma ktoś voice chat w tej grze? Dużo osób ma, dobrze. Idę do sklepu. Nie wiem, co to jest za sklep. Ale jakaś restauracja? Jakąś walizkę mam. Jak to się jedzie szybko? Słyszycie to?
Wywalił się. Przestraszyłam go. Przestraszyłam go, jaki głupek. Jaki... Ja mam fajny awatar, widzowie. Kupiłem sobie tysiąc robuxów i kupiłem wszystko. I ta gra kosztuje osiemset robuxów i kupiłem osiemset robuxów. I zagrałem w tę grę, bo ta gra jest płatna. Ale ludzie w to nie grają, ta gra nie jest popularna. Pokazywało, że jest jeden jeden kropka zero kropka k czy kilo. Nie wiem, o co z tym chodzi. Oj! Co tam? Autobusy się gonią. Nie, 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 nie. O miasto, jedziemy na miasto. Katowice. Dobrze. Jesteśmy na miejscu. Tutaj. dwa tysiące trzysta pięć. No. Czy pięć tysięcy pokazywało? Co to było? Co to było? Nie wiem. Czemu to jest po angielsku, skoro to jest gra o jeżdżeniu po polskich drogach? Czekamy. Czekamy, aż dostaniemy płacę. Płaca, płaca. To o co chodzi? O co mi jechało? O, wraca, wraca auto. Wraca. Wraca. Accept. No i jedziemy. Ale ten Roblox jest ładny. Oj, wjechałem w drzewo, dobrze, nic się nie stało. Jadę w las. Nie, to jest zagrożone, kurde, a nie, nie jest. O, ale wjechałem. Ale ja dobry jestem w tą grę. Co to jest?
Eee, chwila, muszę przeczytać, bo to jest napisane, jak zostać Robuxy. Eee, Robuxy, okej. I mam Robuxy darmowe. Pepsi! Kupię Pepsi. Żalwo. Żal... Żalwo? Żalwo? Volvo. Auto. Nie, to auto czy to ten, co gry robi? Nie wiem. Ten jedziemy. Dobrze jadę. Dobrze jadę, widzowie. Ja dobrze jadę? Tak. Policja mnie goni! Szybko! Policja mnie goni! Dobra, dobra! Nie! Uciekam! O kurde! O! Nie! Policja, policja, policja! Szybko, szybko, szybko! Szybko! Okej. Mogę na skróty pojechać? Ale... Czy chcę jechać na skróty? Dobra, jadę na skróty. O kurde! Czemu nikt tak nie jeździ? Tak się gra w tą grę. Dobra. Nie jedziemy. Co się stało? Pociąg! I ukradli pociąg jak w G T A. G T A siedem mam. Co się nie rusza?
Nie. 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 No o co chodzi? O, dobra. To jedziemy jak pociąg. <laughs> Ale śmiesznie. O kurde. Cholera mać. Dzień dobry. Kurde, co się dzieje? Nie mogę ani nad tym panować. O! Wjechałem w krzyż. Ale śmieszny jestem. Co to chodzi? O ty gnoju! O! Ej, policja to jest! Cholera, goni! Cholera! Policja jedzie! Co się stało? O kurde! Jak ty jedziesz tą limuzyną? Jak on ci robi? H, G, O! Dobrze, to jest zostawię to. Kurde, wjechał we mnie. Ej, goni mnie! Cholera! To jest cheater! Cheater, szybko, szybko, kurde, goni mnie! Cholera! Cholera, szybko! To jadę na skróty. Spierdalaj! Nie! Jak głupi! Jaki głupi chomik! Nie dogoni mnie.
On mnie goni? Nie. A ja muszę wrócić na trasę. Nie, mnie goni, kurwa! Zostaw mnie! O mój Boże! O, nie! Auto mi się topi!
Co robisz, kolega?
Kurwa, auto mi się topi!
Dobra. Tu, nie wyjedziesz.
O!
No, widzisz, widzisz?
No, co za...
Tam to zrobił, nie?
A czemu ty mnie gonisz?
To nie ja, tylko kolega.
Czemu twój kolega mnie goni?
Dobra, idę do chłopaka.
O!
O, o, o!
Jest!
Ej,
No, nie mogę jechać.
Kolega ma problemy. Ja szynia ci się nie rozwaliła młody?
Nie wiem.
Nie. Bo może... <laughs> Nie wiem, nie wiem, chłopie, szynia rozwaliłeś, mały.
Jedziesz ze mną, kurde! I czemu nie mogę jechać? Naciskam... O, dobra.
Co?
No, mam dwa tysiące, nie mogę nic kupić.
To zainwestuj.
Bitcoina.
O, o, to
Zrobiłem to auto.
to nie wiem, nie wiem. Dobra, ja na przejeździe paruję. Jedziemy na Rambo. No, czuły, czuły!
Eee! Co ty robisz?
Kieruję się na lustro. Bo ja nie robi. <laughs> To wiem. Nie, bardziej chyba rowery.
Co? O ty skurczysynu! Przepraszam, mamo.
Przepraszam, mamy na
Dildo!
Co, zabawka twojej mamy?
Nie, mojego taty.
Słyszałeś to? To jedzie nie
Cholera jasna. No, naciskam Q do cholery!
Młody. No i co?
Kurwa!
Zapałka, jak ty jedziesz, co ty, no nie
Kurde! Kolego! Kur... Dobrze, widzowie. Widzowie, kończę ten film. Anuluję ten film teraz, bo hejterzy dopadli i nie mogę nic zrobić w tym momencie, ponieważ hejterzy mnie dopadli.
Widzowie, proszę, zostawcie łapkę, subskrypcję za ten filmik, który nagrywam od godziny już. Od godziny nagrywam ten filmik, proszę was. No nie wiem, ten kolega tutaj mnie podsłuchuje. Ja nie mogę jechać, wpadłem do rowu. I jadę ty... O kurde, tir! Do cholery jasnej! Dobrze. Pojedziemy na piękne miejsce, na Majorkę i zrobimy, zrobimy koniec filmiku. Yy, widzowie,
Jaki filmik? Jaki filmik? Jaki filmik?
no, nagrywam filmik na YouTubie, na kanale Nicolas, Nicolas Pro jeden dwa trzy. Nie, czekaj. Nie wiem, jak się nazywa ten kanał.
No.
Czekaj, zapomniałem nazwę.
Co sobie przypomnij?
Czekaj. Zobaczysz na telefonie.
Nie używasz telefonu do telefonu.
Eee, czy mnie to coś obchodzi?
Jak się później mogę. Młody pies, czemu ty to jest ja
Eee, Niko... O!
Jaki, jaki, jaki? Czekaj.
No co jest, kurde? I na końcu i ty napisz. Ze spac... No co za fajfus łysy.
Nicolas R. Ty?
Tak, tak, tak. Ja mam na awatar, mam mój stary...
Minus.
Ja pierdzie... A kończę tę grę, kończę tą grę. Hejterzy są, hejterzy. To dziękuję wszystkim za oglądanie. Do widzenia.